Dzisiaj takie czasy nastały takiej wiosny, że było po 28 stopni, a dzisiaj mamy z 8 stopni. 4 jest? 4! I trzeba czapę zimową, kurna, założyć. Także siemano kocury, witam was w kolejnym odcineczku, gdzie będziemy dzisiaj... Nie będziemy upalać Mercedesa. Czekaj, wypadnie.
Brawo.
Ej, pierdzielisz. Ej, Michał, sorry.
Kupujesz nowy znaczek do Mercedesa.
Odkupujesz mi znaczek.
No to ci odkupię, kurna, ale...
Podwyżka. Podwyżka dla jego.
No i w tym odcinku jednak zmieniamy plany, remontujemy Mercedesa.
<laughs> Remontujemy Merca. W dzisiejszym odcinku rzecz niebywała, dalej Matrix. Fajny dzisiaj odcinek będzie, bo będziemy testować jego limity i mam nadzieję, że skoro w poprzednim odcinku się nie poddał, to w tym się podda. A przynajmniej musi.
To jest, wiesz, jak ludzie nie chcą, żeby się stało i jak motokoty chcą, żeby się stało.
Od tego są oni, żeby sprawdzić, czy da się coś zrobić, czy coś ma sens.
Bo od tego oni są.
My obraliśmy cel,
Czekaj, a ty obierasz ziemniaki.
a ty obierasz ziemniaki.
A wy jesteście gigaczadami, także zostawcie subskrypcję i nie będziecie obierać ziemniaków, tylko będziecie z nami obierać cele. Muszę sobie to powiesić chociaż, żeby ta strata nie poszła na marne. Skoro ten sprzęt to jest FSO, DU, trąbka, Mercedes.
Trop. Super.
Gościu, ten sprzęt musi otrzymać kolejny jakby order. Dawaj, zaraz przekręcimy. Nic mnie nie obchodzi afera. Dostajesz plaskacza i gleba.
Nie ma co po tobie zbierać.
Przez twe oczy zielone.
Ty, ale ty masz taki głos disco polowca. Przytrzymasz?
Autotuna nie trzeba używać, bo już jest.
No jest autotune.
<laughs> Autotune wrodzony. Tego tam trzeba.
Mercedes Matiz FSO Style DU.
Supa zapomniałaś, gościu.
Stupa. Musimy usprawnić go. Moglibyśmy zostawić z tym siedzeniem. Ma to swoje plusy, ale chyba jednak minusów ma więcej. Na pewno fajnie się siedzi tak, o tak. Możesz się tak, wiesz, wychillować.
Nasłowiana.
Dobra, panowie, to wsiadajcie i jedziemy po fotel. Dobra. Dobra. Jak się jechało?
Super. Bardzo fajna wycieczka.
Ale kurde ty, tak dupsko poobijałem, że nadal mnie boli po tym siedzeniu.
Dobra, fotel, ale trzeba najpierw wyciąć tamto.
Fortel! No trzeba, trzeba.
O.
Mamy kątówik. On ma trudność z włożeniem do kontaktów, a co dopiero z cięciem.
I żadnych przebitek, tylko jest, wiesz.
Kuru.
Porysowałeś drzwi?
To lusterko.
Porysował.
Porysowałeś drzwi!
Nie.
Nie ma nowego znaczka w Mercedesie.
Powiem ci tak, Michael, przynajmniej jesteśmy kwita za ten znaczek.
Mhm.
Dobra, jesteśmy kwita. Dawaj bydlaka śmierdziela. Masz go? Walisz? Dawaj.
Ty, <laughs> podłoga się wyrwała, rura została. <laughs>
<laughs> Kuku. <laughs> Ty, no ale to dobrze, bo odpływ się zrobił.
Tak, woda spłynie.
Dawaj fortel. Ale introduction był niezły. Sejaka. Boże, Matiza, co? W poprzednim odcinku. Ej, dzielna maszyna, co? Z tego Matiza. Ciekawe, jak dzisiaj sobie poradzi. Czy silnikowo też jest taki sprawny?
Czy klęknie, czy nie?
Czy nie klęknie?
Sorry, muszę podnieść na chwilę okulary.
Podniosłeś okulary, a zaraz widzowie. Zdejmij je już w ogóle, przecież i tak było widać twoją twarz.
A ja nie wiem, o co chodzi, tak czy siak.
Szukajcie, a znajdziecie. Kapucha nie zmienia zdania.
Szukajcie, aż znajdziecie, chata nie zmienia zdania.
A dałeś klej? Żeby się fotel nie odkręcił, wiesz o co chodzi, żebyśmy się przemieszczali tym autem bezpiecznie.
Pasy będzie można zapiąć, chłopie.
A, faktycznie.
Nawet jak się przesunie, to do tyłu.
To może zapnę na zapas pas, żeby już był. O.
Jak busiarz. Pas jest zapięte! Przerzucasz przez szyję.
Nie. Jak busiesz, ta, jak pały stoją.
Tak.
Pały stoją! I nagle tak o, cyk, pas przez głowę.
Pały, pały, pały. To nie na wodę.
Chyba nie. To chyba na brake cleanera. Chodźcie z testuję.
Mogę stuknąć próg? Ty, zdrowo.
Ty, o tutaj zdrowo, patrz no.
No chłopie, tu dzwon. No o tu coś chrupie. O. Ale zdrowo.
Powiem ci tak, diagnosta to z ciebie byłby zawalisty.
No chłopie, podchodzi tak chłopowi. Próg. Panie, to zgnite.
Podchodzisz do progu i robisz tak. Panie, to zgnite! Patrz, panie, toż to się wgniata, zobacz, to zgnite. Janka zamortyzuje wypadek. Kluczyk i odpalam auto. Procedura startu. 3, 2, 1. Za pół.
Śmiech dla jego.
Ej, dawajcie, spróbujemy V-Maxa rozwinąć i zahamować tak na maksa nim. Zobaczymy, jaką ma drogę hamowania. 3, 2, 1.
Ty, dobrze hamuje.
Wow! Ale zakopcił.
No. 9, 10, 50 metrów.
Tu jeszcze trochę jest ślad.
No to 51.
51. Tu jeszcze trochę.
52, 50, 53, 53.
2. 3. 53. 53 metry droga hamowania, człowieku. Powyżej stówy odcięło trójkę, no nie? I zobacz, jak fajnie. Dobra, z zewnątrz to sprawdźmy.
Gdzie on teraz paszport ma już?
Soft nowy się wgrał.
Soft się wgrał nowy, bez kitu. Chłopie, Windows się zaktualizował.
Ta, z XP do Wisty.
Co jest, kurna, człowieku? Bokiem stanął skubaniec.
Widziałem właśnie.
Ej, ale on ma takie fajne hamulce mocne. Tak się fajnie tym hamuje z takich dużych prędkości. Człowieku, jesteś zawsze pewny, że wyhamujesz. Co prawda tutaj bardzo blisko było do tego, żebym w rowie wyhamował. A weź zawróć się na łapie, ty.
Ja nie dam rady.
Ja chcę zobaczyć, jak on hamuje. Weź tak. Aż kółko podskakuje dla jego. Rozpędź się! Ej, fajnie tak. Aż kółko podrzucił. Ale on jak fajnie tutaj wskakuje, wiesz. Przy drodze staje równiutko.
Ale on się idealnie parkuje, o furek.
Patrz, idealnie parkuje. Na zdrowie.
Idealnie parkuje, nie?
On jak piesek się zachowuje. Tak nóżkę podnosi.
No nie?
Znaczy teren.
Leciutko.
No tak podskakuje. Czekaj, spróbuję ja jeszcze jedną rzecz zrobić, dobra?
Dobra, wygrał tu teraz. Chłopie, on nawet rozpala.
No rozpala fest. Jeszcze raz.
A ja nie mogę wyjść z podziwu, jak ten wóz dobrze działa. I patrz, ile odbyliśmy skoków nim już, takich porządnych. Przecież już kilka fur to by się rozpadło po takim czymś. A on chłopie nic, nawet się nie gotuje, nic.
Siadajcie, lecimy! Wystraszyliście się? Nie. Nie bójcie się. Tutaj mamy fajny... O, odcineczek rajdowy. O kurna, jeszcze głośniej, jeszcze głośniej brzmi. Kurna, ciężko tu... O kurna! Widziałeś?
Kulturka.
Ty, ale chyba trzeba jechać i paliwo rakietowe zalać. Słabo idzie. To niełatwe. Ja jestem teraz nowym strażnikiem lasu. Wardęga przekazał mi tą knagę, żebym przyszedł tutaj i złożył do mojego serdecznego przyjaciela Kapustki najlepsze życzenia urodzinowe.
Dzięki stary.
Przypomniałem sobie, że masz urodziny dzisiaj.
Dzięki stary, to miłe.
Dzisiaj zasługujesz na specjalne traktowanie, także proszę.
Maczuga jest twoja. <laughs>
Maczuga jest twoja. Jako że często upalamy w lasach, no to można powiedzieć, sytuacja była naturalna.
Sylwek nam przekazał tą pałkę wielką.
Pozdro na emeryturce. Powiem ci tak, jako urodzinowy tutaj solenizant, tak, możesz pierwszy, może nie wjechać na tą górę, ale weź, dupskiem musisz tym.
Mogę pierwszy wjechać w tą górę.
Jakim kurna sejakiem, skoro to jest Matiz? Czemu mi się cały czas myli? Patrz, może dodam ci pewności trochę. Zobacz, że tutaj jak coś, to masz tylko pole. Nie przywalisz żadne drzewo. A te gałęzie zamortyzują uderzenie. Tylko czekaj, GoProsa na łeb. Było przekazanie berła, teraz koronowanie. Zakręt wchodzi w porządku, ale trochę mu brakuje boczka. Rozbujać, nie? Wiesz, o co chodzi? O! On nie ogarnia, że to trzeba taką rybą się wrzucić. Prawie przywalił w ten korzeń, ja pierdzielę. <laughs> Jak w tą dziurę wpadł, człowieku. Jo, musisz rybą. Dawaj, ten, ja ci pokażę. Musisz, człowieku, z takiej, wiesz, ryby wejść.
Fura jest za bardzo trakcyjna, bo to jest fura do rajdów, no. Widać było, jak tu go na metr go rzuciło może, nie?
Ty, ale teraz wyszło! Powiem ci tak, krótki jest i to przez to się ciężko lata, ale widzisz, da się wyczuć.
Tak, no. Ciężko masą go tak zamiecić.
Tak, żeby była dłuższa fura, to spoko.
No.
On potrzebuje być wyprowadzonym z równowagi, potrzebuje się wściec. Fuck!
Młody. On jest trakcyjny, chłopie.
Kilka wyszło. On się stał rajdówką. I żeby dopełnić tego wszystkiego, trzeba mu zalać rajdowe paliwo. I to jest właśnie ten czas. Lecimy. Ale on fajnie, kurna, rajdowo brzmi. I zobacz, jak jechał po dziurach.
Trzeba się zawijać.
On przelatywał po tych dziurach, on wyskoki robił, człowieku, i nic.
No, no, no.
O kurna. Oj, coś podlało go.
Nie. Wróci, wróci, wróci.
Rezerwa się zaświeciła na chwilę. Albo coś się urwało, albo go podlało. Czy ten silnik, chcesz mi powiedzieć, że jest brudny i mokry? Podlał się. On coś zmoczył. Jak wyschnie, to będzie działał. Tylko kurna, my chcemy, żeby on wyschnął teraz.
Już.
Ty!
Co?
Pa! Chłopie! Kolejny element rajdowy w tym aucie. Rozpórka.
O kurna! Bez kitu.
Czaisz to?
I to ori jeszcze poznaczone śrubki.
Powiedz mi, że to nie jest rajdowe auto. Matiz, człowieku, z rozpórką. Ja pierdzielę, ty. Tu zobacz, chodź zobacz, patrz. A może to jest jakieś zabezpieczenie, wiesz, na przeglądzie.
Ori.
Ja myślę, że ten dziadek tym Matizem, kurna, startował w rajdach.
Możliwe, do sklepu.
No.
Pod Carrefourem.
Ta, na ławce latą.
Na ławce latał, no.
Po browarki. O, już normalnie pracuje. No może trochę przerywa. Kurna!
Przejdzie, nie dychaj.
Dawaj, dawaj.
Zgas.
Nie, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Dobra, działa.
Nie robi na wszystkich, ale działa.
Przechodzi, przechodzi już.
Dawaj, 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 dawaj. Niech się wysuszy. A my co, idziemy po ten? Po paliwo? Rocket Fuel? On niech sobie pracuje, niech wypala paliwko, resztki, które mu zostały. On potrzebuje czegoś mocniejszego. Podobno jest tak, że brake cleaner jest takim paliwem, które wiesz, nigdzie nie widziałem w ogóle, żeby ktoś go tankował jako paliwo. Dlatego my to zrobimy. Może wystąpić spalanie stukowe. I pytanie, czy te stukowe spalanie nam stuknie tak, że to stuknie korba. Zaraz się okaże.
Przynieśliśmy, jak widzieliście, brake cleaner. Przynieśliśmy też ogień, żeby sprawdzić, jak brake cleaner się pali. Czy taki z banieczki pali się dobrze, bo musi być ogień, nie? Bo nie ma dymu bez ognia. Wskazówka już leży, także paliwa w zbiorniku nie ma. On jeszcze...
Na oparach chodzi.
Trzeba go zatankować i zobaczymy, co się stanie. Tankujemy na odpalonym czy na zgaszonym?
Na zgaszonym. Nie można na odpalonym tankować.
Bo to niebezpieczne, niebezpieczne.
Tak.
Czyli zgasiliśmy go teraz? Nie wiadomo, czy już odpali. Sprawdźmy. Lej go, tylko powoli. Ale bielutki, co? Co, pionę lejemy całą. Ciekawe, ile pali takiego czegoś. Ale ładniej pachnie taki brake niż benzyna.
Czym właśnie to jest brake cleaner, jak on jest cleanerem do wszystkiego?
To jest zmywacz uniwersalny, tak powinien się nazywać. Skoro on jakby ma właściwości odtłuszczające. Benzyna właśnie ma trochę tłustości, no nie?
Tak, no inaczej by ci zacierało silnik często.
No właśnie, ale on też na uszczelniacze lepiej działa. No bo przecież to jest brake cleaner, więc skoro czyścisz nim hamulce, to nie może działać źle na uszczelniacze.
No tak, na gumy.
Jesteśmy men in white, wiesz o tym? Faceci w bieli. Musimy sprawdzić, jak to się pali. O! Ej, dobrze się pali. Ja jestem diabeł! <laughs>
Cicho, nagrałeś to?
Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon?
Patrz, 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 patrz.
No to widziałem już dawno.
No kopci olejem, ale patrz, że aż plamę zostawiło.
Kapie. To nic, bo to sportowa fura.
Gościu! Tak o, kilka razy pompą trzeba zapompować. Ej, on skubaniec jakby w pewnym momencie ma takie jakby przełamanie. Tak jakby w rezo chciał wejść, nie? Jak w dwusuwie.
Posmakowało.
No ty oblizuje się tylko.
Może dodało mu faktycznie mocy, ale kurna, jeśli chodzi o jakieś złe odczucia, ten Matiz nic. Ej, on nic. Nie wiem w ogóle dlaczego. No powinien chociaż jakieś niepokojące dźwięki wydawać.
A czemu?
Oprócz tego, że wydech mu szczęka teraz, nie?
A ile zapłaciłeś za piątkę?
Dużo. W sumie wychodzi na to, że za ceną idzie jakość. Jego silnik po prostu nawet tego nie poczuł. Wcześniej był takim mułem, a teraz jakby w całym zakresie idzie lepiej. Ej, a weź dodaj gazu, ja powącham spaliny. Czuć inny zapach. Jaki zapach?
Czuć takiego cleanera palonego, nie paliwo, nie benzynę taką.
Ale jaki to jest zapach? Jak byś go porównał? Taki czystszy, taki słodszy.
No, czystszy dla mnie.
Ja bym właśnie określił to, że taki słodszy jest.
Tak, słodszy, czystszy.
Zostawcie komentarz, czy chcecie zobaczyć, czy te paliwo ma faktycznie jakiś wpływ na osiągi. Nie wiem, hamownia bądź jakieś rzeczy. Napiszcie komentarz, a my lecimy na rajdy testować te paliwko w boju. Dawaj. Patrz, jedyneczka i patrz, jak będzie szedł, patrz. I patrz, i patrz, przy końcu, przy końcu, przy końcu.
Że on lepiej wstaje.
O teraz.
No. Ja mam wrażenie, że on lepiej wstaje, serio.
Patrz, jak leci. Na trójeczce patrz, jak się rozpędza jeszcze. Patrz, stóweczką po lesie, chłopie. I on prosi o jeszcze, on prosi o jeszcze. Ale patrz, że na niskich też ma taką elastyczność, co nie?
No. No mi się wydaje, że on w ogóle lepiej wstaje dołem.
Dołem jak dołem. Mi się wydaje właśnie, że górą idzie. Czyli wychodzi na to, że skoro tobie dołem idzie lepiej, a mi górą, to znaczy, że w całym zakresie jakby się poprawił.
Jak byliśmy na zewnątrz, to miałem wrażenie i mówiłem to do Michała, że mam wrażenie, że szybciej się wkręca w ogóle.
No. Ciekaw jestem, czy takie autko ma czujnik spalania stukowego. Słyszałem, że jak zalejesz brake cleanera, to stukać może silnik, nie?
Brake cleaner.
A tutaj kurde nic. Fajny strój w ogóle na takie upalanie, bo się ubrudzisz cały, później tylko zdejmujesz i jesteś czyściutki, nie? Ja pierdzielę! Zaczął tak brzmieć, że myślałem, że coś się stało. O kurde!
O, ale rzuca w błotku, kurna chata!
Ale chłop się musiał tam zesrać! Ja sam pikawę już miałem, że tego nie wyratuję. Chłop, jak on już w drzewa prawie leciał. Bo ten Matiz, on jest taki, że jak mu odpuścisz gazu, to on potrafi kąsnąć. On potrafi zakąsać, nie? Rajduwa, tyle powiem. O kurna, widziałeś? Ej, drodzy widzowie, Kapustka się odblokował! Lata, że aż mu dupa się odrywa, kurna, od ziemi. Wiedziałem, ja wiedziałem, że on ma, kurna, coś w sobie, tylko po prostu trzeba to odkryć.
Jak chłopie? Piesza?
Dla mnie lepiej przyspiesza, serio. Wtedy to było tak, że leciałeś tą dwują, trója, i wiesz, a tutaj dwuja, tu, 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 tu cały czas i chłopie.
No, muszę ci pogratulować.
Myślałem, że wcisnąłem na chwilę i dalej.
Odblokowałeś się w końcu. Co myślisz, konkurs lotów?
Tak, wtedy sprawdzimy dopiero, czy on lepiej przyspiesza.
Pierwszy przelot, chłopie, ty lecisz i jak dupę ci podbiło, to tak cię na boki zaczęło rzucać.
To tak o, zaczął mnie rzucać. A ja tak o, tylko sprzęgło wcisnąłem, wyprostowałem i dalej. Tu ja mam wrażenie, że człowiek on dwują to tak ładuje, on chce tróję dostać, nie?
Ty, ale nawet na wsteku się lepiej zbiera skubaniec. Haha, bez kitu rzuca. Skubańcem. Kurna, jest kąśliwy skubaniec.
Może po prostu my go odmuliliśmy, bo był zamulony po tych iluś latach.
Przegoniony już.
Skubaniec dobrze idzie.
No, fajna rajduwa fest jest.
To kurde, garnitur ubrudziłem. Nie zakopuje się nic.
Czyści sobie oponę. Dobra, dawaj, skaczemy we trzech.
Jesteście gotowi?
Tak.
Dawaj. Oh fuck! Oh shit! Oh fuck! Aż kolanem ubiłem o deskę! Patrz, gdzie on przypierdzielił.
Tu, mi się wydaje, że tu, bo mocno wyryte.
Nie, w sumie ta ziemia taka świeższa jest.
No.
Ja pierdzielę, ale we trzech.
Ale zarył ryjem, co?
Ja pierdzielę, ej, coś czuję, że to może być mocne. Ty pierwszy?
Koniec, jedziemy.
Ja pierdzielę! Dobrze, że z jednej strony. Mamy alusę na szczęście. No to lecimy i co?
Otwórz.
I szybka akcja, wędka, spławik, skoki.
Otwórz.
I poza tym, że takie awarie to dobra okazja do tego, żeby jeszcze bardziej doszlifować naszego gruzika, chociażby wyrwaniem daszka, tak jak zrobił to Kapucha, to jest to też dobra okazja do tego, żebyście sprawdzili link w opisie, wykupili OC i zgarnęli 150 zł cashbacku od Mubi, który nadal jest aktywny.
Patrz, to są nowe tarcze, chłopie. Gdzieś to?
Dziadek dofinansował przed sprzedażą, gościu. I takie oto nowe hamulce mogą być skutkiem tego, że oszczędzicie na wykupionym OC, a nawet możecie na tym zarobić i doposażyć swojego gruzika, bo jeśli polecicie Mubi kolejnym osobom, za każdą z nich dostaniecie 50 zł i tak aż do 2000 zł. To zobaczymy, jak pali laka ze wsteka, co? Ej, lepiej jara laka. Wcześniej padaka była, teraz kurna przynajmniej coś tam ma chęci. Czuć perfumy, nie? Najlepsze perfumy. A najlepsza oferta na OC na Mubi, dlatego wbijajcie do linku w opisie, a my przechodzimy do upalania.
Ty, poleciał trochę, ale kurde chyba nie za daleko, co? O tu gdzieś zarył. On z rozpędu leci jeszcze następny skok. Niepowstrzymany jest. O! Wylądowałeś tutaj w tym samym miejscu co wcześniej. Ale wiecie co jest najlepsze? Że ta fura dalej na tym paliwie rakietowym jeździ. Za pół. Let's go! Oh shit!
Ty, dalej no. No, z pół metra mniej więcej.
Chciałeś.
Było dalej w kij, bo czułem to, ale równiejszy lot miała.
Pół metra.
Dobra, lecę drugi. Musi być pobite. Pobite już jest, czyli już mamy dowód na to, że lepiej.
Tak.
Let's go! O, kurna!
Jaka wysokość w ogóle. Patrz.
Kurna, takie foteczki to na naszym Instagramie, ale powiem ci stary tak. Ten Matiz, Matrix, FSO, Daewoo, Trąbka, Supa.
Ma się skończyć.
Nie, chciałem, żeby się skończył, ale on kurna, powiem ci tak, po takich skokach, że on się nie poddał.
Nie chce mi się go kończyć.
Patrz, teraz trochę mamy wiatru mniej, ale to jest kurna dziwne.
O, powietrze schodzi.
Ale dziwne na pewno nie jest to, że jesteście na tym kanale z subskrypcją. Dlatego subskrybujcie, żeby to nie było w ogóle dziwne, żeby to było normalne, że macie suba na tym kanale. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, że byliście. Yo!